Nazywam się Marta Lech-Maciejewska.
A ja jestem Kinga Zawodnik, cześć!
A to jest program Gadżet Show, w którym co tydzień specjalnie dla Was będziemy wspólnie testowały gadżety przydatne, niesamowite, czasami zabawne, ale zawsze praktyczne.
A ja z wielką przyjemnością, kochana, przetestuję to, co dla mnie przygotowałaś. <laughs>
Oj, uwierz mi, że mam dla Ciebie kilka wspaniałych perełek.
No to im bardziej szalone, tym lepiej dla mnie. Chętnie przetestuję. Raz i dwa. Kręcę, kręcę, kręcę.
I jeszcze jedna rzecz. Przy testowaniu niektórych gadżetów pomoże mi mój mąż Janek, który jest niezłym gadżeciarzem. Dobrze.
Dobra, już wystarczy.
Myślę, że jest gotowe. To co? Zaczynamy?
Zaczynamy. A co? <laughs> Niech się dzieje.
Zanim opowiem Wam o gadżecie, który tutaj widzicie, mam do Was dwa pytania. Pierwsze brzmi, jak duży jest Wasz śmietnik, który macie pod zlewem w kuchni? A drugie, jak często zdarza Wam się wynosić śmieci jednego dnia? Teraz pokażę Wam gadżet, który pozwoli nam zmniejszyć objętość tej butelki o 80%. Prosty w użyciu. Zgniatarka do butelek i puszek. Składa się z trzech elementów. Mamy tubę dociskającą, mamy jeszcze taki element, który pomaga przy zgniataniu puszek i podstawka, która jest jeszcze wyposażona w takie zabezpieczenie, które pozwala nam do końca znieść butelkę. Zaraz Wam zresztą pokażę. Mam tutaj butelkę, ustawiam ją sobie na mojej podstawce i teraz, co jest bardzo ważne, muszę tę butelkę odkręcić. Teraz nakładam pokrywę i powoli zgniatam butelkę. Tak, żeby mi się zablokowała tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, dzięki czemu teraz ta butelka mi nie wraca do poprzedniego kształtu. Najlepiej by było, gdybym ją teraz zakręciła, odblokowuję i proszę bardzo, butelka idealnie zgnieciona. Zwróćcie też uwagę, że pasuje do różnych kształtów i różnych rozmiarów butelek, co też jest świetne. Jeżeli macie sytuację, że zbieracie nakrętki plastikowe po butelkach, to wystarczy, że zgniatam kolejną butelkę, blokuję. Po 20 minutach, kiedy zdejmę to zabezpieczenie, ta butelka zostanie już w takim kształcie, a nakrętkę mogę odłożyć do oddzielnego pojemnika. Teraz sprawdzimy, jak poradzi sobie z puszką. Delikatnie zgniatam, zobaczcie. Nie chcę iść, a nie, poszło. Słuchajcie, po prostu to wymaga krzepy. Ale zobaczcie, bardzo ładnie mi się zgniotła. Powiem wam szczerze, to jest mega wkręcające, więc ja teraz pozgniatam sobie pozostałe puszki.
Super zabawa. Cały gadżet wykonany z plastiku, leciuteńki, można schować pod zlewem w kuchni i wyciągać tylko wtedy, kiedy jest potrzebny. Teraz zobaczcie, jak Kinga poradziła sobie z gadżetami, które do niej wysłałam.
Mnie już, słuchajcie, moje rączki świerzbią, żeby zobaczyć, co teraz będę testować. Och, to trochę przyważyło. Dobra. Co to jest? Kabelki. Żarówka? Ona tutaj ma takie czarne dno. Żarówka, słuchajcie, jak... Ej, widzicie wy to samo, co i ja? Zobaczcie. Jak magnes to się Jejku! No dobra. U mnie na wsi są zwykłe żarówki z gwintem. Wkręcasz sobie, wykręcasz kiedy chcesz, jak chcesz. Teoretycznie mam przygotowane tu wszystko, tylko jak to teraz uruchomić? Dwoma rękami. Próbuję zamontować i słuchajcie, tak, jak wkładam, to mam taki, <laughs> ojejku, jaki dziwny opór. I co, i mam to puścić? Wyczytałam, słuchajcie, w instrukcji, że muszę coś zrobić z 15 cm przez około 5 sekund. Już jest mniej jak 15. Dobra, jest, jest, cicho! Uff. Słuchajcie, <laughs> udało się. Wyciągam to powoli. Uwaga. Aż się cała spociłam. Abracadabra to czary i magia. Zobaczcie, tu mogę nawet... O, widzicie, palcem przełożyć. Wiecie co? Aż z ciekawości ja zerknę, Marta, ile taki bajer może kosztować. Łomatko, daj ta spokój! Ło Jezuniu! Zabierz to ode mnie. Takie to drogie, ale nie, słuchajcie, szczerze, wygląda naprawdę fajnie.
Kocham, uwielbiam i ubóstwiam świeże zioła. Co jednak zrobić, kiedy zostaje nam taka garstka ziół już uciętych? Chcemy zachować ich świeżość, bo chcemy je wykorzystać nie dziś, nie jutro, ale za parę dni. Tu z pomocą przychodzi nam rewelacyjny gadżet. Taka, można powiedzieć, kapsuła do hibernacji ziół. Wygląda nieco kosmicznie, wykonana z plastiku, leciuteńka. Otwieramy sobie kapsułę, wkładamy zioła. Co nam to daje, kochani? Ano to, że takie zioła w takiej kapsule potrafią przetrwać nawet 3 razy dłużej. Czyli z kilku dni robi nam się ponad tydzień. Zamykam moją kapsułę I z tyłu mam silikonowy koreczek, ciach. I nalewam wody. Wodę wymieniamy co 2-3 dni, tak żeby zioła miały ciągle świeżą wodę. I ciach. Stawiamy w kuchni. Powiem Wam szczerze, że to trochę wygląda nawet jak taka ozdoba kuchenna. Futurystyczna, nowoczesna, ale jakże w zgodzie z naturą. I ja jestem na tak. Kochanie, pamiętasz, jak ostatnio byłam u fryzjera i mówiłam Ci, że bardziej niż moja nowa fryzura przykuło moją uwagę coś zupełnie innego, pewien gadżet. No i my ten gadżet dzisiaj mamy i chcemy Wam go pokazać, choć powiem Wam szczerze, że jak po raz pierwszy go zobaczyłam, to nie wiedziałam, co to tak do końca jest. Czy to jest jakiś piecyk, jakiś grzejnik? No trochę tak wygląda, prawda?
Jak biokominek.
No troszkę tak, troszkę tak. Ale to, uwaga, jest odkurzacz do włosów. W salonach fryzjerskich taki odkurzacz świetnie sprawdzi się, no bo rzeczywiście tych włosów tam jest sporo i wystarczy podjechać szczotką, podsunąć te włosy w trybie auto, on się sam uruchamia. Zresztą, co ja wam będę mówić, muszę tylko trafić. O! Właśnie ten, to jest tak w ten sposób. Ale nie tylko w salonach fryzjerskich się sprawdzi.
Sprawdzi się również w domach do zbierania wszelkiego rodzaju okruchów, włosów, kurzu. No, długo można byłoby wymieniać, szczególnie dobrze o tym wiedzą rodzice małych dzieci.
To ty tu sobie, kochanie, poopowiadaj o technikaliach, o tych wszystkich rzeczach, które dla mnie są mało interesujące, a ja pójdę po rzeczy, które pozwolą nam przetestować ten sprzęt.
No więc tak, urządzenie ma 1400 watów mocy, jest absolutnie bezworkowe, nie potrzebuje żadnych dodatkowych części wymiennych, posiada kosz, kosz się otwiera tutaj, wszystkie odpadki z niego wysypuje się normalnie do jakiegoś worka czy do zwykłego kosza na śmieci. Jest też filtr, wszystko składa się w ten sposób. Umieszcza z powrotem. Są dwa tryby pracy. Tryb auto, który za pomocą fotokomórki wykrywa, że coś zostało zbliżone do kosza, na przykład miotła, który działa w ten sposób. Lub drugi tryb, tryb max, który włącza się za pomocą umieszczonego tutaj przycisku.
No dobra, dosyć Janciuś tej teorii, teraz czas na praktykę. Przygotowałam trochę śmieci. Nie, ja będę sypała, proszę.
Nie!
Ty możesz odlecieć w tym czasie.
Nie, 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 nie.
Odlatuj, wsiadaj, odlatuj. Dobra, a ty sprzątasz.
O!
Patrz, samo patrz! O, nie udało mi się. Chciałam.
Ja już ślub z tobą brałem! No dobrze, uwaga.
Daj, bo strasznie powoli to robisz.
Gotowa jesteś?
Daj, ja to zrobię. Daj, idź, idź mi stąd, idź mi stąd. Ja to zrobię, bo to jest fajna zabawa. Słuchajcie, jaki to jest... O, wow, patrzcie, jak to wciąga!
Działaj! Do pieca!
A ty nóżką dajesz z tych schodów, zmiataj!
Ja będę kierownikiem. Tu jeszcze, tu, tu, tu.
Dobra, weź, bo już mnie plecy bolą, dajesz. Teraz ty zamiataj. Zamiataj, zamiataj, zamiataj. Tak.
Final touch. Uwaga!
Dajesz na raz. Oż ty.
No muszę wam powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę nie spodziewałem się, że tyle będzie w stanie wciągnąć różnego rodzaju odpadków i paprochów.
Dawno nie widziałam mojego męża tak podekscytowanego. Naprawdę to jest niesamowite, że przedmiot był w stanie wzbudzić mi takie emocje. Jak ty je spożytkujesz, kochanie?
Mam kilka pomysłów, ale nim przejdziemy do nich, zastanawiam się, co tam u naszej Kingi, jakie tym razem gadżety jej dałaś do testowania.
O, koperta i słuchajcie, jakieś małe urządzenie. Słuchawka do ucha. No, tylko. Co dalej? Tutaj jest jakaś instrukcja. Ściągam sobie, słuchajcie, kod QR. Otwórz. Jest to, słuchajcie, tłumacz. Czyli Marta, trafiłaś w sedno, bo <laughs> dobrze wiesz, że ja mam problem z językami obcymi. Czyli tak, powiedzmy, chciałabym, żeby z języka polskiego przetłumaczyć na... O, francuski jest fajny. Cześć, mam na imię Kinga.
Salut, j'ai le nom du roi.
A gdzie jest moje imię? Kinga.
Anonyme.
<laughs> O, słuchajcie, czeski myślę, że może być też fajny. Idę kupić świeży chleb.
Koupím si čerstvý chléb.
<laughs> Ale ja chcę świeży! Ale wiecie co, dobra, zabawa zabawą, śmiechy śmiechami. Ja tu mam jeszcze jakąś kopertę w paczce. O matko i córko! I tu jest coś napisane w języku obcym, a tu mam zapewne wymowę. Tylko wiecie co? Jaki to może być język? Kara Kinga. Słuchajcie, wiecie co to kara? To mi się kojarzyłoby jakby tak z Włochami? Spero che il gadget ti sia piaciuto. Ho organizzato un caffè con un elegante sconosciuto con la cravatta. Al lupo.
Drogi królu, mam nadzieję, że gadżet, który lubiłeś, ci pomóc i przetestować urządzenie, zorganizował kawę z eleganckim nieznajomym z krawatem. Powodzenia.
<laughs> Marta, ja nie jestem drogi królu. Królowa to jeszcze. <laughs> Słuchajcie, jestem, mam swoją aplikację i słuchawkę. Specjalnie nie założyłam jej do ucha, ponieważ chciałabym, żebyście i wy słyszeli tekst, więc będę korzystać z głośnika w telefonie. Jak wyglądam? Dobra, to idę. Idę! Ciao, sono Kinga.
Ciao, sono Mattia. Un enorme piacere vederti.
Co?
Un enorme piacere vederti.
To sekundkę, one second, please.
Non c'è problema.
<laughs> Co? Słuchajcie, <laughs> dobra, może siądźmy.
Accomodiamoci.
Co? Poczekajcie. I teraz tak, żebym zrozumiała, co tutaj mówi pan, to muszę, <laughs> słuchajcie, w aplikacji zmienić tutaj z polskiego na włoski.
Ciao, sono Mattia, è un enorme piacere vederti e magari che ne dici di ordinare qualcosa da bere?
I zaraz.
Cześć, jestem Mattia. Miło cię widzieć. Może zamówimy coś do picia.
Czyli rozmawiam z Matiasem. <laughs> I teraz słuchajcie, trochę to czasu zajmie znowu, żebym ja coś powiedziała, to muszę zmienić teraz tutaj u góry z polskiego i tutaj na włoski zmieniam. O, jak jest po włosku?
Grazie mille.
A, grazie mille. <laughs> Wiesz, Matias, że ja zawsze chciałam poznać tekst piosenki Felicita, d, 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 Felicita.
Sai, Matias, ho sempre voluto conoscere il testo della canzone Felicita di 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 Felile.
Teraz mi Matias zaśpiewa. Felicita!
Un panino sopra un cuscino, la felicità.
D, d. Dobrze, dobrze nam idzie, słuchajcie. Taka rozmowa to mi się podoba.
Szczęście z kanapką na szczycie. Trochę tęskniłem za kanapką na szczycie.
Matias, z tłumaczeniem tej aplikacji jest trochę różnie, jak widzisz pewnie, ale czy znasz jakieś dowcipy? Bo ja kocham się śmiać.
Matias, con traduzioni su questa applicazione è un po' diverso come si può vedere sicuro, ma conosci qualche barzelletta perché come amo ridere.
Tak?
Va benissimo.
Powiem wam, że ciężko się rozmawia, już się prawie cała spociłam. <laughs> Dobra, uwaga, cicho.
Cosa dice una sedia a un'altra sedia? Niente, perché le sedie non parlano.
Co krzesło mówi do innego krzesła?
<laughs> Ja jestem kiepska w takich podchwytliwych pytaniach.
No, nic, bo krzesła nie gadają.
O, to powiedziałeś po polsku! To mnie, Marta, żeś mnie załatwiła teraz.
Non è vero.
No dobra, to już się nie tłumacz, daruję ci to, to już będzie w kuluarach, po nagraniu się będziesz tłumaczył. Co <laughs> powiesz o tej aplikacji? Bo...
No, aplikacja jest bardzo szybka, ale jako dokładność tłumaczenia nie jest dokładna.
Ale pytanie jeszcze do ciebie na koniec. Czy taka aplikacja sprawdziłaby się we Włoszech?
Tak, oczywiście by się sprawdziła i każdy według mnie mógłby się porozumieć, Polak z Włochem, jak najbardziej tak.
Czyli wiemy już prawie wszystko, to my idziemy jeszcze na spacerze dalej testować aplikację. A wam mówimy pa!
A co powiecie, kochani, o takim oto maleństwie? Niepozorny gadżet, który na pierwszy rzut oka może Wam trochę przypominać głośnik. Słuchajcie, jest to miernik powietrza w pomieszczeniu, ale nie tylko powietrza, bo w sumie mierzy aż 4 parametry. Więc po pierwsze mamy temperaturę. Kolejny parametr to wilgotność powietrza, ppm, czyli zanieczyszczenie powietrza. Głównie ten gadżet mierzy ilość CO2 w powietrzu. No i ostatni parametr, który tutaj mamy, to głośność. Samo urządzenie jest naprawdę bardzo funkcjonalne i uważam, że w dzisiejszych czasach niezwykle przydatne. Łączy się poprzez Wi-Fi z aplikacją w telefonie, a dodatkowo dostaje powiadomienie, bo ta aplikacja wysyła powiadomienia, kiedy w pomieszczeniach, gdzie mamy takie urządzenie, dzieje się coś niepokojącego. I ja właśnie dostałam informację, że powinnam się udać do kuchni, gdzie mam drugie takie urządzenie, bo coś tam jest nie tak. Idziemy sprawdzić. I zobaczcie, jakie to urządzenie jest sprytne i mądre. Dostałam powiadomienie na telefon, że wzrosła wilgotność w kuchni. A dlaczego? Bo zostawiłam garnki z gotującą się wodą. One zaczęły parować. Wilgotność powietrza wpływa też na jakość naszych mebli, szczególnie tych drewnianych, na pojawienie się pleśni w mieszkaniu, a wiadomo, że pleśń do tych najzdrowszych nie należy, więc tutaj rzeczywiście musimy o to zadbać. Kochani, z moim mężem dzisiaj przygotuję fit batoniki. Co ty na to?
No dobra.
Ale to będzie fajne, bo to zobacz, ma taki fajny gadżet, to jest taka praska do robienia fit batoników, takich pełnowartościowych. Można tam dorzucić wszystko to, co lubisz, bo ty lubisz zdrowe jedzenie.
Powiem krótko, udowodnij.
Udowodnić dobrze. My teraz do pełni szczęścia potrzebuję tylko tego wsadu, który włożymy sobie do tych foremek.
Co proponujesz?
Bardzo prosty przepis.
Nie mogę się doczekać.
<laughs> Może zacznijmy od banana. Bierz, człowieku, banana i obierz go ze skórki.
No.
Dasz radę?
Tak.
To trudne zadanie.
Dawaj.
Sypiemy musli. Dobra, wymieszaj to. Ja ci doleję troszkę miodu. Ciach. I druga łycha. Trochę jeszcze oleju kokosowego dodamy. Czy to już jest gotowe, kochanie?
Myślę, że jest gotowe.
Tak? To co?
Tak.
Wypełniamy nasze foremki?
Wypełniamy.
No dobra. Rozkładamy sobie. Proszę, mistrzu precyzji. Ładnie. Można wspólnie spędzić czas. Foremka wystarczy Wam na lata na pewno, bo rzeczywiście wykonana jest z takich trwałych surowców. Można ją rozłożyć, łatwo się myje i nawet jeżeli gdzieś zostanie nam jakaś resztka wcześniejszych batoników, zobaczcie, można to wywrócić na drugą stronę, dzięki czemu bardzo łatwo się domyje. No i teraz możemy już sobie ostatnią warstwą zamknąć nasz pojemnik. Tak naprawdę najcięższa robota jest już zrobiona. W tym momencie wkładamy nasze batoniki w prasce do lodówki, Janciuś zanieś, i tam one sobie pobędą 25 do 30 minut.
Co teraz?
Wszystko wskazuje na to, szczególnie zegarek, że nasze batoniki są już gotowe. To co, sprawdzamy?
No, sprawdzamy.
Daj talerzyk. Proszę bardzo. Uwaga, uwaga. Tak. I zobacz, czy nam się...
Próbujemy.
No, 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 no. Dobra, to co? Ja myślę, że trzeba spróbować. Poczekaj, daj.
Testujemy.
No, dajesz. Super sprawa. Pyszne. Bardzo czuć, no, bardzo czuć banana.
Nie, naprawdę dobra. Miękkie i nie są suche. To jest bardzo ważne.
Mhm.
I panujemy nad składnikami. Możemy tak naprawdę nawet zarządzać ich kalorycznością.
A to rzeczywiście fajna sprawa.
No właśnie.
Nie pomyślałam o tym.
To szczególnie ważne dla tych ludzi, którzy pilnują diety.
Praska do batoników jak najbardziej na tak. A jeśli szukacie alternatywy dla klasycznego papieru śniadaniowego, folii spożywczej czy folii aluminiowej, to z pewnością zainteresuje Was gadżet, który dla Was przygotowałam. Woskowijki. Mówi Wam to coś? Tak naprawdę jest to kawałek bawełnianego materiału, który jest nasączony woskiem pszczelim. Jest wielorazowego użytku, łatwo się go myje, łatwo się go przechowuje i rzeczywiście jest bardzo elastyczny, bo rozgrzewa się go ciepłem dłoni. Jak mam tutaj miskę z ryżem, którą chcę sobie zabezpieczyć, zobaczcie, rozgrzewam tylko ranty brzegiem dłoni i zabezpieczam miskę. A dodatkowo, jak będę potrzebowała przygotować śniadaniówkę moim dzieciom i zrobić pyszną kanapkę albo zawinąć kawałek ciasta, który został po weekendzie, to również taka woskowijka nam się sprawdzi. Woskowijki możemy kupić gotowe, już przygotowane właśnie w takim formacie, ale też możemy zrobić sobie sami. Jest to naprawdę bardzo proste. Zresztą udowodnię Wam to. Będę potrzebowała kawałka bawełnianego materiału. A tu mam wosk pszczeli, kupiony w plastrach, pocięłam go w takie jeszcze mniejsze paski, żeby było prościej go rozpuścić. Mam naczynie żaroodporne, taka porcja wosku pszczelego. I teraz dodam dosłownie kilka kropli oleju jojoba, żeby uelastycznić moje woskowiki. Całość wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 120 stopni i obserwuję, kiedy to wszystko mi się pięknie rozpuści i wymiesza. Zobaczcie, teraz mam wosk pszczeli w wersji absolutnie płynnej. No i teraz wrzucam materiał. Wrzucamy. Zobaczcie, jak nam się pięknie nasącza. Pomagam sobie widelcem i postaram się to zrobić najzręczniej, jak potrafię, chociaż wiecie, u mnie ze zręcznością różnie bywa. Lecimy. Hopsa. A to się przykleja niesamowicie do tego widelca. Musimy ją ułożyć możliwie jak najbardziej na płasko. Widzicie, jak ona się zaczyna kleić? O! Udało mi się. I teraz czekam, aż ona wystygnie i tak naprawdę moja woskowijka domowa DIY z własnego prześcieradła z domu jest gotowa.
Teraz zastąpię tą sklepową, o której wcześniej Wam opowiadałam, moją i zobaczymy, czy się super sprawdzi. Rozgrzewam ją ciepłem dłoni. Ekstra. Szczerze, nawet trochę lepsza. No lepiej trzyma się miski, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. No dla mnie bomba. Janciuś, czy ty jesteś głodny, powiedz?
<laughs> Jestem głodny nieustannie.
Słuchaj, a może zjadłbyś hot doga, co ty na to?
Oczywiście, bardzo chętnie.
Bo mam taki sprzęt, który robi hot dogi, podgrzewając bułki i paróweczki w jednym czasie. Zobacz. Po pierwsze, mamy taki zmyślny koszyczek na dwie paróweczki.
Mhm.
Możesz zrobić i sojową, i mięsną, jak wolisz. Dwa miejsca na bułki. Czy ten sprzęt ci czegoś nie przypomina?
Cadillaca?
Toster? Toster, no taki zwykły toster. Nie przypomina ci takiego tostera?
No dobrze.
Okej, zobacz, tutaj sobie wkładamy. Proszę bardzo.
Mhm.
Ciach. Druga paróweczka.
Tu, tak, jedną.
Aha.
Tu drugą.
Nie, odwrotnie, odwrotnie kształty. Na kształtach w przedszkolu widzę spałem, ale dobrze.
A, przepraszam. Nie, chory byłem.
Chory byłeś?
<laughs> Tak, akurat miałem zwolnienie.
<laughs> Miałeś zwolnienie? Okej, to ruszamy. Przytul mnie, kochanie.
Teraz?
Obejno, a kiedy? Jutro. No zobacz, no tę romantyczną kolację nam robię. Mógłbyś chociaż to trochę o ten romantyzm zadbać.
Jak przy ognisku.
No zobacz.
Czekajcie, bo coś się dymi.
Coś się dymi, tak. Zaczynam się tutaj coś solidnie podpiekać. Janciuś, to jest zadanie dla ciebie, bo tutaj trzeba sięgnąć po ten uchwycik.
Tak?
To co, mamy gotowe nasze hot dogi?
No mamy.
Kurczę, słuchajcie, bułeczka solidnie podgrzana. A w ogóle wiesz, skąd nazwa hot dog?
No skąd?
Jak myślisz, gdzie zostały wynalezione hot dogi?
Myślę, że w Niemczech.
No, bo ci powiedziałam wcześniej. Miałeś powiedzieć, że w Ameryce. A to okazuje się, że nie. Zrobisz mi?
No dobrze.
Nie pospieszaj mnie.
A dlaczego tak nie zrobisz tak?
No, sam tak nie umiesz, a mnie pospieszasz. Dwie lewe ręce w kuchni, jeszcze będziesz mi mówił, jak mam ogórki kroić.
<laughs> I problemy ze wzrokiem.
Jeszcze takie malutkie. Dlatego jesteś moim mężem. Gdybym miała dobry wzrok, na pewno byś nim nie został. Zobacz, zobacz, jak pięknie. To tak smakuje. Pyszne są.
Mówisz, że one są z Niemiec?
Tak.
Gut und viel Spaß.
A co to znaczy?
Że są spoko.
No dobra, to próbujemy.